Przypisuje się historycznemu Buddzie, Shakyamuni Buddzie, następujące powiedzenie. Mówię, że przypisuje się, ponieważ nie ma nic pisemnego od niego i pisemne sutry, czyli jego wypowiedzi, dopiero ujawniają się mniej więcej trzysta lat pierwsze po jego śmierci, a to jest długi okres czasu, także powiedzmy, że przypisuje się. A więc Shakyamuni powiedział, że to, co najbardziej utrudnia nasze postrzeganie rzeczywistości, to jest ignorancja lub niewiedza, to jest chciwość i nienawiść. Chciałem dzisiaj zacząć tą niewiedzą lub o, tą ignorancją. Która z tych trzech jest ważniejsza, nie wiem. I nie wiem, czy jest obojętnie mówić o kolejności. W każdym razie moje doświadczenie polega na tym, że obojętnie z którą zaczynamy, one mają wszystkie trzy coś ze sobą wspólnego. One są po prostu aspektami pewnej postawy. Ta tak zwana niewiedza to jest coś bardzo ciekawego, ponieważ jeżeli ja mówię, że nie wiem, to często używamy tego pojęcia ja nie wiem i mamy na myśli, że ja nie mam pojęcia, ale będę wiedział. To jest taki brak idei o czymś, co się dzieje. I, ale ta niewiedza jest, to jest jeden z możliwych aspektów i ten aspekt po prostu też taki jest możliwy jako wytłumaczenie tego, ale tu chodzi troszeczkę o coś innego. Ta niewiedza jest dlatego tak podstawowa, ponieważ w zależności od tego, jaka jest nasza wiedza czy nasze rozpoznanie, takie jest potem nasze ćwiczenie i summa summarum nasze życie. Czyli nasze życie buduje się i nasze ćwiczenie też. Nasz sen buduje się na świadomej i podświadomej wiedzy o czymś. Dlatego jak ćwiczymy, ja się często pytam, ale zobaczcie sobie sami dla siebie, zadajcie sobie sami dla siebie to pytanie, dlaczego ja ćwiczę? I nie zadowól się zbyt szybką i łatwą odpowiedzią. No ćwiczę, żeby mi było lepiej, albo ćwiczę, bo czytałem o wglądzie, albo coś takiego. To jest fajne, tylko że to jest, ta, ta odpowiedź jest za krótka. Zobacz tak naprawdę, wyczuj, dlaczego ty ćwiczysz. Bo po, tym, po tej nitce dojdziesz do kłębka Gdzie jest twoja wiedza taka bardziej ukryta? Bo chcę, bo wydaje mi się, bo uważam, że, bo mam chęć na i tak dalej, i tak dalej. Czyli tam jest ukryta wiedza. I to jest z tego powodu ważne, ponieważ my ćwicząc wykonujemy coś, co jest podporządkowane często podświadomej wiedzy o czymś. Wydaje nam się, że zdobędziemy przez to coś. Czyli to jest pewna kwestia wiedzy. Ale Shakyamuni mówi, że coś, co nam strasznie blokuje dojście do rzeczywistości, to jest niewiedza. Jaka jest podstawowa niewiedza? Po polsku jest coś bardzo fajnego, to słowo, e, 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 oni używają często też słowo e, iluzja, jako ignorancja, niewiedza lub iluzja. W tych trzech słówkach e, zamyka się to, o co im chodzi. I taki ważny akcent jest na tej iluzji. Czyli my byśmy powiedzieli po polsku też iluzja albo wydaje nam się, że. I to jest ciekawe, ponieważ ta wiedza czy ta niewiedza związana jest z iluzją, a to związane jest, że coś nam się wydaje jako coś, co właściwie takie nie jest. Iluzja polega na tym, iluzjonista jako zawód polega na tym, że on coś robi i nam się wydaje, że to jest prawdziwe, ale tak naprawdę jest inaczej. I o ten typ niewiedzy chodzi. Tylko związany z czym? Ta iluzja związana jest z tym, że my podchodzimy do rzeczywistości, bo wydaje nam się ona taka, jaka nam się wydaje, ale my ją wydajemy, czyli my ją tworzymy i tego już nie widzimy. Ale to coś jest bardzo silne. Zobaczcie, pewnego rodzaju iluzje są bardzo, bardzo trudne do wglądu. Pomijając kilka elit, do osiemnastego wieku dla większości ludzi słońce wschodziło i zachodziło. Wydaje mi się każdego poranku i językowo do dzisiaj tak mamy, że słońce wschodzi i zachodzi, co nie jest prawdą, ono się nie rusza. Ale my do dzisiaj nazywamy to, że wschodzi i zachodzi, bo to tak widać, czyli tak się wydaje. I takich iluzji mamy kupę, bo wiele rzeczy sprawia wrażenie, że. I w kwestii słońca było potrzebnych kupę stuleci i parę dobrych matematyków, żeby wyliczyć i pokazać, że to akurat nie jest tak. Ale zobaczcie, ile filozofii, ile religii, ile na, w chrześcijaństwie to było bardzo ważne, było zbudowane na tym, że akurat tak nie jest.
Czyli tak, bo, ale wydaje się. I teraz ta iluzja w buddyzmie związana jest z iluzją podmiotowości. Nam się wydaje, że wszystko jest jako takie stabilne, jest podmiotowe. To jest główna, główny punkt, to jest punkt taki archimedesowy się mówi chyba też po polsku, nie? Podparcie, gdzie wszystko stoi lub się sypie. Jeżeli wychodzisz z założenia, że istnieje podmiotowość, to wtedy są inne konsekwencje życia i ćwiczenia na przykład. Jeżeli wyjdziesz z założenia, że nie istnieje podmiotowość, to ćwiczenia są inne i rzeczywistość może być też inna. Wychodziliśmy z założenia, że Ziemia jest pępkiem kosmosu i wszystko się kręci naokoło niej i my jesteśmy tu pępkiem stworzonym przez Boga i to wszystko się kręci, my jesteśmy najważniejsi, jesteśmy koroną zbawienia i tak dalej, dochodzimy do... I to wtedy miało zupełnie inny sens. Nagle okazuje się, że jesteśmy zupełnie czymś nienacz- mało znaczącym, jedną z iluś tam miliardów, miliardów, miliardów planet i nie wiadomo co jeszcze gdzie jest. I teraz jeszcze dochodzi się do być może obliczeń, że, że istnieją uniwersa równolegle i tak dalej, i tak dalej. I nagle ta nasza, wydaje mi się, że my jesteśmy pępkiem świata, <laughs> zmieniło się w coś sto osiemdziesiąt procent innego. My wychodzimy z założenia, czyli to jest dla nas czymś bardzo ważne. I często ja bym należał do tych osób, które by to nazywały drugą, drugą taką rewolucją kopernikańską, że ta podmiotowość, która nam się wydaje, jej tak, w tej sensie jej tak nie ma. Czyli, że ja jestem i wszystko się kręci obok mnie, ja robię, ja nie robię, ja chcę, nie chcę, udaje mi się, mam sukces, nie mam, mam dobre życie, mam złe życie. To wszystko ja, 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 ja. Ta podmiotowość być może w ten sposób nie istnieje. W ten sposób nie istnieje, ale ona istnieje dzięki temu, że prędkość naszych myśli stwarza iluzję stałości. To jest różnica. Rozumiecie, my to znamy z wielu, z wielu fenomenów, że na przykład prędkość czegoś stwarza iluzję czegoś innego. Jak koła się szybko kręcą, to wtedy widzisz, jakby stały.
A im szybciej, tym, tym bardziej stoją. Wolniej to wtedy widzisz jeszcze ruch, ale jak są za szybkie, to wydaje ci się, że stoją. Czyli być może coś podobnego dzieje się tutaj. To jest z tego powodu bardzo ważne, ponieważ na tym opiera się całe ćwiczenie, które ma sens lub nie ma sensu w zależności od punktu wyjścia, dlaczego ćwiczymy i co ćwiczymy i jak to ćwiczymy. Czyli wychodząc z założenia, że istnieje naprawdę podmiotowość, nasze ćwiczenie sasen nie miałoby kompletnie sensu. Bo jaki plus miałby podmiot, jeżeli on ćwiczy niemyślenie? Jeżeli podmiot istnieje jako coś, czy on myśli, czy nie myśli, no Boże, ja śpiąc, śpiąc też specjalnie nie myślę na przykład. Jaki miałbym plus z tego? To jest zupełnie coś innego. Dlatego to ćwiczenie ma sens, ponieważ podmiotowość tutaj jest wypadkową pewnego rodzaju prędkości myśli. I to jest duża różnica. Dlatego w ogóle to, co oferuje historyczny Buddha i potem na co się skoncentrował Zen, jest tego rodzaju ćwiczeniem. To jest ćwiczeniem doświadczenia braku podmiotowości. O to chodzi w tym ćwiczeniu. My ćwiczymy, żeby doświadczyć, że to być może jest inaczej, niż nam się wydaje. Doświadczyć, nie zrozumieć tylko, bo to nie wystarcza. To nie jest jeszcze, jak to się mówi, to nie jest jeszcze satysfakcjonujące. To musi być doświadczone, ponieważ satysfakcja silniejsza jest doświadczyć. I to daje tą dużą różnicę. Dlatego zobaczcie, że ta słynna potem wypowiedź jego w stosunku do reformy wiary hinduskiej, gdzie wychodzi się z założenia, że istnieje pewnego rodzaju podmiotowość, która może ulega cały czas przyczynie i skutkowi i może się znowu narodzić i tak dalej, i tak dalej, jest przed, przez, przez niego znegowana i jego słynna wypowiedź po tak zwanym wglądzie nazywa się anatta, czyli nie ma żadnego podmiotu. Podczas gdy w hinduizmie był Atman, czyli podmiotowość, i Brahman i spójność ich. A tu jest anatta, nie ma. Czyli nie ma podmiotowości. Jaki to ma plus? My często mówimy, nawet mamy takiego rodzaju chęć, że w wielu dyscyplinach duchowych chcemy przeżyć rzeczywistość jako jedność. Czy mówimy, mam doświadczenie jedności bytu.
Wyobraźcie sobie, że mamy naprawdę podmiotowość. Gdyby ona naprawdę istniała, doświadczenie jedności byłoby niemożliwe. Bo podmiotowość, jeżeli istnieje, to ja mogę przeżyć coś wspólnie z kimś, ale nie jedność. Jedność jest tylko możliwa dzięki braku podmiotowości. Jeżeli istnieje podmiotowość, to mogę mówić o wspólnych rzeczach, ale nie o jedności. To jest zupełnie coś innego, to jest inny aspekt. To znaczy, że jedność jest możliwa dzięki temu, że w ogóle nie istnieje żadna podmiotowość. Dzięki temu jest możliwe przeżycie doświadczenia jedności. Byłoby to, mamy co innego. Czyli to ćwiczenie jest bardzo ważne, ponieważ my nie możemy wyjść z założenia w tym ćwiczeniu, ja jestem ja, ja jestem podmiotem i teraz ten podmiot robi grzecznie coś przez cztery dni, czyli nie mówi, zachowuje się w pewnym sensie i temu podmiotowi potem zostanie dany jakiś tam wgląd. Nie, tak to nie działa. I nie może tak działać. Czyli jak ty wychodzisz z założenia, że ty jesteś podmiotem, że ja jestem ja, cały czas jestem tym ja, czyli twoje ćwiczenie polega w tej chwili na tym, że jesteś zdyscyplinowany, siedzisz i czekasz na to, że coś się stanie. Czekasz jako podmiot, że coś się stanie, ale robisz coś, żeby to coś się stało. Czyli siedzisz cicho i tak dalej. Starasz się nie myśleć, ale to jest próba niemyślenia, bo cały czas mówisz, a myślenie nie jest, bo wydaje ci się, że myślenie jest czymś, co zapobiega, żeby tobie się to coś stało. Czyli starasz się nie myśleć, ale obserwując, czekając na to, cały czas myślisz. Chcesz czy nie chcesz, bo czekanie jest myśleniem, ponieważ myśleniowo odrzucasz to, co jest, czekając na coś lepszego. Rozumiesz? Nie możesz inaczej. Czekanie jest myśleniem. Mówi, no dobrze, no to już nie czekam, bo już będę. To już obserwuję po prostu tylko, co jest. Ale obserwowanie jest myśleniem. Często mamy teraz poprzez różne inne treningi taką modę troszeczkę na obserwowanie. Tylko powiedz mi, kto obserwuje co? Ja się obserwuję. No fajnie. Kto obserwuje kogo? Nagle już mamy nie tylko jeden podmiot, tylko dwa. Rozumiecie? Ja, ja obserwuję się. Kto jest ja, kto jest się. My nie zdajemy sobie sprawy, że my mamy narrację w narracji. To znaczy, że jeżeli ja się obserwuję, to to nie polega na niczym innym, jak ja pewną myśl analizuję na nowo i mi się to wydaje, że ta myśl jest jeszcze częścią mnie, czy coś takiego. A my cały czas dzielimy <laughs> rzeczywistość, ale ten, który obserwuje, kim on jest?
On jest niczym innym jak cały czas pewnego rodzaju narracją. Także czystej obserwacji w tym sensie nie ma. Nie można powiedzieć, ja, ja, ja obserwuję, po prostu tylko obserwuję. Ty nie obserwujesz, ty cały czas to, co nazywasz obserwacją, to jest, ona jest bardziej subtelna lub mniej subtelna, a to jest cały czas porównywanie, cały czas osądzanie, cały, cały czas lubię, nie lubię, podoba mi się, nie podoba mi się, nazywanie. Jest cały czas subtelne myślenie. I dzięki temu cały czas utrzymujesz podmiotowość. Dlaczego? Ponieważ ta podmiotowość cały czas jest wynikiem każdej myśli. Czyli ona sekundę za sekundę się tworzy. A nam się wydaje, że ona cały czas jest. Dlatego my myśl za myślą tworzymy obiekt i podmiot. Obiekt i podmiot. Cały czas. Ponieważ to się tworzy cały czas i my w końcu powtarzamy wiele myśli, wydaje nam się, że to jest stabilne i stałe. A więc bazą, podstawą naszego ćwiczenia, jak i podstawą tego, co nazywamy wglądem, jak i podstawą buddyzmu, absolutną podstawą, obojętnie teraz w których kolorach ona potem będzie, jest fakt, żebyś, że, że iluzją jest podmiotowość. Jeżeli my wychodzimy z założenia, że tak nie jest, to ćwiczymy coś innego. Jeżeli ty sobie siądziesz i mówisz, no ja ćwiczę, żeby mi było lepiej, to to jest fajne, tylko to jest znowu coś innego. Bo lepiej znaczy, że ty jesteś w pamięci, masz identyfikację z pewnym uczuciem, które nazywasz przyjemne dla ciebie. I wydaje ci się, jak posiedzisz parę dni, będzie ci przyjemniej. Może tak, a może nie. Z drugiej strony jest wiele fajniejszych rzeczy, żeby było przyjemniej niż siedzenie na poduszce godzinami. I, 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 rozumiecie, o co chodzi? Dlatego te ćwiczenia nie mają nic do czynienia z przyjemnie, nieprzyjemnie, lubię, nie lubię. Bo to znowu cały czas jest ta sama zabawa. Tworzymy cały czas mój pod... My, my cały czas tworzymy podmiot, wybierając, myśląc, osądzając, identyfikując się. To nie jest złe. To jest ważne, że my potrafimy, czy że świadomość potrafi robić coś takiego i utrzymać stabilnie pewnego rodzaju identyfikację. To jest bardzo ważne. Jeżeli byśmy tego nie potrafili, to byśmy się, nie byliśmy się w stanie dogadać. Nie byliśmy się w stanie jakoś zorganizować i być może przeżyć. To utrzymanie tej stabilnej identyfikacji to jest bardzo duże osiągnięcie. Ty możesz powiedzieć, jak się nazywasz, możesz powiedzieć, gdzie mieszkasz, masz pewnego rodzaju identyfikacje, które są stałe, ale nie stałe, że one cały czas się trzymają, tylko po prostu ty cały czas się z nimi identyfikujesz i mówisz, to jest moje. Ale to jest koncept, konceptualne. Co to znaczy, to jest moje?
Nagle umierasz, czy, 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 czy tracisz pamięć, czy, czy masz Alzheimera i to już nie jest twoje. Już tego, to jest moje, nawet nie potrafisz powiedzieć, nawet nie wiesz, co to znaczy. Rozumiecie, to się kończy wszystko. To jest, to, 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 to funkcjonuje, póki funkcjonuje pewnego rodzaju umiejętność, yy, która jest częścią naszej świadomości. Ale robienie z tego faktu, że istnieje ta podmiotowość i ona nawet ma coś z wieczności, to jest parę kroków za daleko. I tutaj strzela wgląd i właśnie to jest jednym z niebezpiecznych punktów dla podstawy naszego ćwiczenia. Dlatego to jest bardzo duża różnica, czy my startujemy z tak zwanej z pozycji wiedzy lub z pozycji niewiedzy. Czy z pozycji iluzji lub z pozycji nieiluzji. To ćwiczenie ma sens. Ono ma tylko dlatego sens, że my możemy doznać jedność bytu dzięki temu, że podmiotowość jest tworzona poprzez myślenie i identyfikację z pewnymi części, z pewnymi myślami. Gdyby tak nie było, byłoby to niemożliwe. Dlatego możliwe jest ćwiczenie niemyślenia i dzięki temu doznanie wglądu w rzeczywistość. Innego niż poprzez perspektywę podmiot, obiekt. Nasz język, nasz sposób mówienia jest niedostosowany do innego postrzegania rzeczywistości jak poprzez podmiotowość. Nie potrafimy inaczej. Prawie że wszystkie języki, prawie że wszystkie języki chyba świata e, to robią. Dlatego jest taki słynny dialog między, znaczy słynny, on jest przynajmniej troszkę znany, dialog między jednym z mnichów i historycznym Buddą, gdzie ten mnich, Buddha mówi znowu anata, brak podmiotowości, brak podmiotowości. Ktoś się z, nich, z, nich, z tych mnichów pyta, dobrze, ale kto to mówi? Kto czuje ten brak? A on mówi, widzisz, jak ty, to pytanie jest błędne, ponieważ ty pytaniem znowu sugerujesz podmiot. Kto? To znowu mnie się pyta, dobrze, to jak mogę zapytać? A on mówi, nie, nie pytaj się, kto czuje, tylko jak dochodzi do czucia. Rozumiecie, to jest zupełnie inne pytanie. A my cały czas już wychodzimy z założenia, że... Czyli ja mówię, no dobrze, to kto podejmuje decyzję? Nie jest pytanie kto, tylko jak dochodzi do faktu, że ty, jak, jak dochodzi do faktu, że pojawia się coś takiego jak decyzja, a nie, że ja ją robię. My cały czas sugerujemy, cały czas wchodzimy w podmiot.
Cały czas to jest trening. My robimy to, co my robimy w naszym wychowaniu, to jest trening, żeby zbudować podmiot. Całe nasze wychowywanie dzieci polega na tym, że my trenujemy ich podmiotowość. Zmuszamy ich do podmiotowości, co jest okej. Bo ja cały czas mówię do nich, że ty jesteś Grześkiem, a ty jesteś Grześkiem, to znaczy, że nie jesteś Jasiem. A Małgosia to już zupełnie co innego. I tak dalej, i tak dalej. To jest trening. To jest po prostu trening, żeby nauczyć się utrzymać pewnego rodzaju podmiotowość poprzez identyfikację. Ale krok do punktu, w którym nam się potem wydaje, że to jest coś stałego, to jest coś innego. I to jest za dużo. Dlatego wejdźcie sobie na dzień dobry i na to ćwiczenie, zaryzykujcie po prostu taką, teo, taką tezę. Przyjmijcie tezę, ok, być może to wszystko jest bardziej ruchliwe, bardziej kruche, niż mi się wydaje. Bo jeżeli nie, to cały czas będziesz siedział w tym ja chcę, ja muszę, ja zdobędę, ja nie zdobędę i mi się uda. Cały czas ja, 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 ja. Teraz powiedzmy, jeżeli to ja takie nie jest, to możemy przeżyć rzeczywistość w inny sposób, ryzykując niemyślenie, ponieważ to niemyślenie tworzy cały czas, czy lepiej powiedzieć, myślenie tworzy cały czas obiekt i subiekt, obiekt i subiekt. Dlatego całe ćwiczenie zen wchodzi tylko i wyłącznie w nasz nawyk myślenia. I możesz robić co chcesz. Póki cały czas główkujesz, będzie to samo. Możesz sobie siedzieć inaczej, możesz siedzieć w perfektnym lotosie, możesz robić co chcesz. Póki to pracuje, masz cały czas tą samą perspektywę. Możesz siedzieć lata. To wszystko nie o to chodzi. Nie chodzi o to, czy to robisz dobrze, czy to robisz długo, czy to robisz perfekcyjnie. Ponieważ jeżeli ja to chcę zrobić perfekcyjnie, osiągnąć i tak dalej, to cały czas tworzę ja, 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 ja. Rozumiecie? Cały czas tworzę tą samą perspektywę. Dlatego konsekwencja tego niemyślenia jest bardzo, bardzo głęboka. Ponieważ myślenie jest tym, co tworzy rzeczywistość jako podmiot i obiekt. Cały czas. Ja, my, poprzez myślenie ja tworzę tego rodzaju rzeczywistość. I to jest część świadomości, to jest okej. Ale uważając, że ona jest stała, idę krok za daleko. Czyli teraz nasz trening polega na ryzyku zaniechania nawyku. A to dla nas jest trudne.
Zobaczcie, ile my mamy nawyków i jakiekolwiek przyzwyczajenie, szczególnie które nam się podoba i jest ważne, puszczenie tego to jest, to jest problem. A tu chodzi o super nawyk. Tu chodzi o podstawę wszystkich nawyków. Podmiotowość. To już nie chodzi tylko o uczucie jakieś, tylko chodzi o w ogóle być lub nie być. I to jest to, co tutaj stoi, powiedzmy, na, na, na wadze takiego ćwiczenia. My ryzykujemy nawyk bycia, czy nawyk naszego uczucia ja jestem. I ten nawyk po prostu przestajemy powielać. I on się broni, jak każdy nawyk. Ponieważ my nie czujemy tego, ale my nie tworzymy sobie nasze ja, tylko my nim jesteśmy i my sobie nie wyobrażamy, że może być inaczej. Tak jak każdy człowiek, który ma silny nawyk, nie może sobie wyobrazić, że może bez. Nawet sobie może wyobrazić, ale zrobić to to jest coś innego. Każda osoba, która jest nałogowym e, e, alkoholikiem, może sobie wyobrazić, że e, e, może przestać, tylko że w praktyce to nie funkcjonuje. Przynajmniej nie bez silnego, ostrego treningu. I podobny trening to jest sesshin. Sesshin jest właściwie bardzo czystym, bardzo klasycznym, odwykowym treningiem. I on dlatego jest taki trudny. Procentualnie, ja kiedyś pracowałem w szpitalach, gdzie też i nawyki były tematem psychosomatycznym. Także powiedzmy z, z populacji, która na przykład jest w nawyku alkoholu, z tych stu procent tylko jeden do dwóch decyduje się z biegiem czasu na jakąkolwiek terapię i z tych znowu kilka procent zostaje dłuższy czas przy tym, czy potem jeszcze całe życie. To nie jest takie proste. A nam się wydaje, że to jest proste. Dlatego mówienie o zen jest bardzo proste. Tak jak powiedzenie komuś, no przestań pić. To jest proste. Jak to zrobić? No po prostu nie pijesz następną szklankę, koniec. To jest, to jest, dla kogoś, kto nie jest na, w nawyku, to jest bardzo proste. Dlatego powiedzenie o zen, ty po prostu tylko cały czas jesteś przy oddechu i nie jesteś przy myślach. To jest, powiedzenie tego zdania to jest bardzo proste. Ale każdy z was widzi na poduszce, że po prostu tylko być to jest cholernie trudne, bo w międzyczasie mamy poprzez dziesięciolecia zupełnie inny nawyk i nam się wydaje, że to jest ta cała rzeczywistość. I do tej rzeczywistości nam jeszcze brakuje po, po fajnych autkach, mieszkankach, zawodach, jeszcze jakiegoś fajnego wglądu, już by było zupełnie super i dobrze. Rozumiecie, ale my chcemy, żeby to się nam jakoś stało, ale nie chcemy zaryzykować tego całego innego. A to ryzyko, ono nie jest znowu, ono nie jest takie kosztowne, powiedzmy, bo je można naprawdę zrobić na poduszce. Ale konsekwencja jest niemyślenia.
A nie, że ja będę starał się nie myśleć i zobaczę, co potem będzie. Rozumiecie? To wytrzymanie tego niemyślenia jest strasz, ma być dłuższe, bo jak znowu zaczniesz obserwować, to znowu się tworzysz. Ten, który obserwuje ćwiczenie, jest znowu twoje ja, znowu podmiotem. I on się pojawia zupełnie. Dlatego on się wdarł troszkę w ostatnich latach poprzez różne słownictwo i poprzez różne inne takie bardziej spopularyzowane kursy medytacyjne, że medytacja polega na obserwacji. Ona nie polega na obserwacji. Obserwacja są zawsze dwa. To nie jest żadna sztuka. Obserwujemy całe życie różne rzeczy. To, to, to nie o to chodzi. Medytacja polega na jedności, a nie na obserwacji. W jedności nie ma podmiotu i nie ma obiektów, a w obserwacji jest zawsze ten, który obserwuje i to, co obserwujesz. Obojętnie, co to by nie było. Dlatego obserwacja nie jest sednem medytacji. Dlatego to jest bardzo ważne, żebyśmy zaryzykowali nie obserwowanie oddechu, tylko bycie tym oddechu. A tego nie musisz robić, bo on jest. I mógł, mógłby być tylko oddech i istniałby tylko oddech, jakbyś ty przestał coś z nim robić. Go obserwować, go chcieć. On cały czas jest. Czyli to niemyślenie, to nieobserwowanie nie można chcieć. Ponieważ jak to chcesz, znowu masz myśl i znowu masz koncept. Czyli to, co możemy zrobić, jest wrócić i czuć oddech, aż zapomnimy, że go robimy, bo go tak naprawdę nie robimy. Ciało bardzo dobrze oddycha bez twojej wiedzy i woli i zapomnimy myśleć o czymkolwiek. Czyli zapomnimy po prostu myśleć, ale nie zaśniemy przy tym. To też jest ważne. Albo myślimy, albo zasypiamy. Jedno lub drugie. Po środku prawie że nic.